Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon, a jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Słuchajcie, korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy 50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł, choćby taki sam kupon jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 50 zł, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Holandią i Polską. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 20:30, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Po wczorajszej wygranej dalej lecimy w Ligę Narodów. W najbardziej nas interesującym spotkaniu stawiamy, że w meczu Holandii z Polską będzie minimum 9 rogów. Polacy lubią nabijać rogi, ze Słowenią było ich 9, z Izraelem czy Austrią po 5. Z kolei Holandia, gdy mierzy się z rywalem z naszego poziomu, również nabija rogi. Przykładem aż 9 kornerów ze Słowacją. Obie ekipy powinny spokojnie zrobić łącznie 9 rzutów rożnych. Drugi nasz typ to over 1,5 gola w meczu Szkocji z Izraelem. Oba zespoły ostatnio dość overowe. Szkocja pokryła ten over już 16 razy z rzędu, Izrael z kolei nie pokrył go tylko raz w ostatnich 15 spotkaniach. Ciężko znaleźć równie overowe drużyny w Europie, to też dziś liczymy, że zobaczymy tam chociaż dwa gole. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.